Cześć, Tomek Klamka, B M W Motorrad Dobrzański. Jak widzicie, znajdujemy się w nieco innych okolicznościach. Z reguły widuję się z Wami w salonie, a dzisiaj jesteśmy w miejscu mniej dostępnym, mianowicie w serwisie. Ale serwis jest równie ważny, albo nawet ważniejszy. Jak mówi stare przysłowie, pierwszy motocykl sprzedaje salon, drugi i każdy kolejny serwis. Dlatego dzisiaj chciałem przedstawić Wam dwie wyjątkowe osoby. Są z nami Grzegorz i Piotr. Czym dzisiaj będziemy się zajmować?
W dniu dzisiejszym będziemy wykonywać serwis w motocyklu G S tysiąc dwieście. Standardowy serwis, wymiana oleju w silniku, w dyfrze, wymiana płynu hamulcowego oraz na zgłoszenie klienta będzie odpowietrzony tylny układ hamulcowy.
Tam widzimy również G S A tysiąc dwieście pięćdziesiąt, który zostanie doposażony w osłonę lampy oraz w osłony głowic. To jest nowy motocykl, który będzie doposażany przez nas. I to jest wszystko, co będziemy robić dla Państwa dzisiaj przed kamerą.